A tutaj też schowałaś?
Aha, wyrżnęło nas wielkie, przeraźliwe zło. I nie wiemy, co zrobić. Albo ich zniszczyć, albo ich zniszczyć. No wiem. No to no, jakieś nam wyrżnęło.
Słuchaj, a wszystkie naklejeczki też chcesz wsadzić do tej torby.
Aha, za chwilę. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w ogóle w innym miejscu. Och, och, ała, ała, ała. Hmm.
Te pisaki to ci daję tutaj.
O. Aha.
A tam torbę masz, y, teczkę masz tu.
Aha. Widzę, że już się obudziliście. Kim ty w ogóle jesteś? To ja was uratowałem. To my was uratowaliśmy. To właściwie ja. Aha. To my szukamy takich złych. Aha. To możemy do was dołączyć do Factory? Tak. Heja! Ja jestem szefem. Szybko. Hero Factory. Teraz się wzmocniło. I mamy problem. Bo Hero Factory się wzmocniło. A złoczyńcy się pomówili i pośmiali. Ha, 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 ha! Wow! Ha, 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 ha! Gdzie ty? Skąd ty w ogóle istniejesz, Jobley? Przecież cię zabiliśmy! Zabiliśmy! Tylko szczęka mi zabiliście. A Toxic Whipowi gaz. Teraz ma gorszy gaz. Aaa! To pasienie gazem! Co to jest? Stormer. Ja się nimi załatwię, Stormer X L. Dobra. To dwóch trzeba załatwić. Ale nie wiemy, co z nimi zrobić. To! Haja! Nie wiemy, co z nimi zrobić. Ja się nimi załatwię, bo jest Stormer X L. Czyli twoja wersja dawnego Stormera.